Zło to zło, Stregoborze.
Rzekł poważnie Wiedźmin, wstając.
Mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno. Proporcje są umowne, a granice zatarte. Nie jestem świątobliwym pustelnikiem. Nie samo dobro czyniłem w życiu. Ale jeżeli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wolę nie wybierać wcale.
Od zamierzchłych czasów za każdym razem, gdy przychodzi mi dokonać wyboru decydującego o deklaracji opowiedzenia się po którejś przysłowiowej stronie barykady, trapią mnie różne wątpliwości. Oczywiście nie mam tu na myśli tylko gier, co już dowodzi, jak dobrze są one napisane, gdy podjęte decyzje spędzają nam sen z powiek nawet wiele dni po tak zwanym fakcie, ale i książki idealnie wpisują się w tą problematykę. Choć myśl przewodnią tego materiału można przełożyć na wiele aspektów growego i książkowego Wiedźmina, dziś chciałbym skupić się na zdawałoby się odwiecznie zwaśnionych elfach oraz ludziach, bo w pewnym stopniu podświadomie zawsze chcemy poprzeć którąś ze stron. Na ten krótki moment przenosimy się do tego drugiego, zdawałoby się zmyślonego świata, wykreowanego przez jego twórcę lub twórców, aby przeżywać emocjonujące i wciągające historie wraz z bohaterem, lub też niekiedy jako właśnie bohaterowie. I co dzisiaj kluczowe, mniej lub bardziej popieramy tytułowe działania elfów czy też ludzi. Składa się na to wiele istotnych czynników, od naszych sympatii, ulubionych historii, często sumienia i charakteru, po ideologiczne, a nawet tak zdawałoby się proste, stylistyczne wartości, jak na przykład bliska więź elfów z naturą i tętniące życiem miasta ludzi z karczmami, manufakturami i ogólno pojętym postępem oraz cywilizacją, kontrastującą z majestatycznymi pałacami skrytymi w gajach, borach, w dźwiękach spływających wód po pięknie rzeźbionych fontannach. Wszystko to i o wiele więcej w połączeniu z historią danej rasy i jej działaniami ma wpływ na to, kogo wolimy, lub też jak odbieramy przedstawicieli danej rasy. Wybory, nasze lub też samego Geralta, których jesteśmy świadkami na kartach książek, oczywiście nie są czarno-białe, tak jak i nasze postrzeganie świata. Dlatego też będąc z zasady po którejś ze stron, czasem jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że nasze poglądy zostaną zrewidowane.
Lub czasem nie dostrzegamy tej drugiej strony. I wtedy, gardząc scoia'tael współpracującymi z Nilfgaardem, zawsze popierając ludzi, stajemy przed zdawałoby się mało istotnym wyborem uratowania bezbronnej elfki z płonącej chaty podpalonej przez kilku grasantów chcących ją obrabować. Wybrać mniejsze zło, czy nie wybierać w ogóle i pozostawić wszystko losowi. To tylko jeden z wielu przypadków i przykładów, jakie można by tu przytoczyć, obrazujące okrucieństwo, ale i tą dobrą stronę ludzi czy elfów. Doszedłem do wniosku, że problemy, które mnie trapiły, były spowodowane granicami, które narzuciłem sobie sam. Cenię sobie kulturę elfów, ich obyczaje, architekturę, przywiązanie do natury, ale jednocześnie nie popieram scoia'tael, ich sposobu dążenia do wolności poprzez mordowanie i wyrzynanie niewinnych ludzi lub też nieludzi. W myśl zasady, jeśli nie jesteś z nami, jesteś przeciw nam. Trzeba sobie uświadomić, że ludzie, jak i elfy są, a przynajmniej powinny być sobie równi, a dawny porządek świata, nieważne jak chcielibyśmy bardzo, i tak już nie wróci. I trzeba przystosować się na nowo. Wybierając ocalenie przytoczonej już elfki z płonącej chaty, nie ratuję elfa, a kobietę czującą i myślącą podobnie jak ta ludzka. Jednocześnie nie zabijam ludzi, a potwory, mogące z zewnątrz mieć nawet spiczaste uszy. Neutralność, o której tak wspominał sam Geralt, jest złudna i jak przekonał się on sam, często musimy wybierać, bo akurat zło to zło, mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno, proporcje są umowne, a granice zatarte. Jednakże na dziś poruszony temat wpływa wiele czynników. Wspomniałem co nieco o naszych ogólno pojętych preferencjach, a pozostają jeszcze bardzo istotne kwestie świata przedstawionego. Sposób życia oraz rozwój cywilizacyjny danej rasy, jej początki, podboje, kształtowanie się praw oraz władzy, uwarunkowania takie jak zdolności rozrodcze, chęć lub też potrzeba dominacji nad coraz większym terenem, czy też kultura oraz zwyczaje przedstawicieli danej rasy. Wszystko, co tu przytoczyłem, z wielu konkretnych powodów, które zaraz wspomnę, ma istotny wpływ na kształtowanie się całej rasy i środowiska, w którym żyje. Myślę, że najlepiej zacząć od początku, a ten w zasadzie jak i w przypadku elfów, tak i ludzi, oparty jest na tych samych zasadach. Jeśli na kontynencie nagle poprzez jakiś sposób migracji pojawia się nowa pretendująca rasa, będzie ona potrzebowała miejsca na swój rozwój. Z początku wiedźmiński kontynent powiedzmy, że nie był zbyt gęsto zaludniony. O istotach, jakie zamieszkiwały go tysiące lat temu już niegdyś mówiłem w osobnym filmie, dlatego też poszczegółowe opisy odsyłam tam, ale pozwolę sobie je tutaj przytoczyć. Gnomy, krasnoludy oraz przede wszystkim wrany i bobołaki to pierwsi mieszkańcy obszarów Królestw Północy i nieco dalej na południe.
Ciężko jest nam mówić, jak sytuacja jednak wyglądała na dalekim południu, gdzie choćby narodził się Nilfgaard. Legendy czy bajania ludu mówią o tym, że Nilfgaardczycy wywodzą się z jednej z elfiej frakcji, Czarnych Sidhe. Niestety nie posiadamy na to dobitnych dowodów, ale ogólnie skłaniamy się ku tezie, że tak nie jest. Co ciekawe, język nilfgaardzki wywodzi się od starszej mowy, na dalekim południu w o wiele większym stopniu w narówni traktuje się przedstawicieli różnych ras, no i nie ma co ukrywać, w niemalże każdej dziedzinie nauki, sztuki, postępu, prawa, wojskowości Nilfgaard i jego późniejsze prowincje są bardziej cywilizowane. Tutaj idealnie podsumowują to słowa: na południu ludzie wzięli od elfów to co najlepsze, a na północy ich po prostu wyrżnęli. Czy naprawdę po tym, co tu przytoczyłem, mamy dziwić się elfom, które podczas wojny przyłączyły się do Nilfgaardu? Tym bardziej, że obiecano im własny kraj, gdzie w końcu mogłyby żyć i rozwijać się w spokoju? To jak wszystko wyszło finalnie, to osobna sprawa, ale gdy się nad tym głębiej zastanowić, Nilfgaard panujący od swej stolicy po góry Smocze to nie taka straszna wizja. Trochę odbiegłem od głównego tematu, ale wydaje mi się, że to była istotna kwestia. Wracając jednak do meritum, elfy przybyłe na ten świat uciekające przed katastrofą winnym były zdecydowanie nagle najbardziej rozwiniętą rasą na kontynencie. Jako rasa dominująca potrzebowali możliwości do rozwoju, surowców czy pożywienia, a wraz ze wzrostem populacji, parciem coraz dalej w głąb kontynentu, nieuniknione były konfrontacje z przedstawicielami innych ras, w tym głównie z krasnoludami. I choć chciałoby się inaczej, jest to niestety naturalny proces w przypadku postępu i rozwoju cywilizacji. Koloniści w obu Amerykach, niemalże każde wielkie imperium naszej cywilizacji od rzymskiego po Aleksandra Wielkiego, na fikcyjnym świecie gry o tron kończąc. Ba, nawet my w obecnych czasach, jako ludzie, zastanawiamy się nad przyszłością i ciągłym zapotrzebowaniem na wiele surowców, gwałtownym wzroście populacji, a to wszystko zwróciło już nasze oczy na inne planety, które to w przyszłości mają zapewnić nam dalszą możliwość rozwoju. Niemalże zawsze powtarza się ten sam schemat, w grę wchodzi jedynie skala przeprowadzanych działań, a często jest uwarunkowana do obecnej sytuacji na danym obszarze czy kontynencie. Rozwój cywilizacyjny elfów bez wątpienia był przypłacony wieloma istnieniami, ale tak musiało być. Dlatego też gdy nagle na elfich ziemiach pojawili się ludzie, kres królestwa elfów w zasadzie był już nieunikniony. Elfy jako rasa dominująca w połączeniu z ich kulturą bez istotnego zagrożenia nie miała w zwyczaju myśleć o rozwoju sztuki wojennej. Ich budownictwo nijak miało się do obronnych fortyfikacji, a wszystko było raczej skupione na błogim spędzaniu czasu wśród natury, sztuki i budowaniu pięknych pałaców. Jednakże wszelkie wojny wygrywają ludzie, no czy dani przedstawiciele rasy, wiecie o co chodzi.
I choć z początku elfy znacznie przewyższały liczebnie ludzi, tym bardziej, że są długowieczne i nijak ma się jedno życie człowieka do elfa, to znacznie nie docenili swojego późniejszego wroga. Schemat zaczął się znowu powtarzać. Na kontynent przybyła nowa pretendująca rasa, nie z racji wielkiego rozwoju cywilizacyjnego czy kulturowego, a z racji możliwości rozrodczych i szybkiego działania na każdym polu, aby przetrwać. Elfy z początku po wielu wiekach dominacji po prostu cofały się w głąb lądu, niszcząc swoje piękne pałace z nadzieją, że ludzie odejdą stąd tak szybko jak przybyli. Nadzieja nadzieją, a sytuacja wyglądała tak, że w końcu elfy musiały stanąć do walki o swoje ziemię. I choć z początku odnosiły same zwycięstwa, to było już za późno, bo ludzi przybywało coraz więcej. Gwoździem do trumny okazało się rozpoczęcie powstania aelireen po wcześniej podpisanym pokoju pomiędzy ludźmi a elfami. Oczywiście jako Polacy, czy raczej nasi przodkowie, nieraz żyjący pod uciskiem wrogiego imperium, doskonale rozumiemy to desperackie posunięcie. Elfy po prostu miały już dość. Sądzę, że idealnym porównaniem do tamtych wydarzeń jest powstanie warszawskie, które tak jak w przypadku Warszawy skutkowało zrównaniem jej ziemią i śmiercią wielu niewinnych osób, w tym powstańców, dla elfów było tym samym, w zasadzie końcem pewnej epoki w ich dziejach. I choć konsekwencje okazały się opłakane, uważam, że nic nam do oceny przytoczonych wydarzeń, bo ci ludzie, czy tutaj elfy, po prostu miały już dość. Myślę, że te przybliżone dzieje ludzkiej oraz elfiej cywilizacji pokazują, że zarówno jedni, jak i drudzy są hipokrytami. Aktualnie w wiedźmińskim świecie przytoczony schemat zaczyna się powtarzać na nowo. W końcu Nilfgaard raczej nie poprzestanie na trzech próbach. Ale możecie teraz zapytać, co to wszystko ma do podejmowania konkretnej decyzji. Ano ma wiele. Pokazuje choćby, że elfy oraz ludzie nie różnią się zanadto. Owszem, są te podstawowe różnice kulturowe, inne zamiłowania i sposób życia, ale obie te rasy będą chciały zrobić wszystko, aby przetrwać. Ważniejsze niż odgórny pogląd na daną rasę jest zwrócenie uwagi na jednostkę. Czy ten konkretny elf, czy lub też człowiek zasługuje na naszą pomoc? Czy te elfy walczące za swoją wolność zasługują na wydanie ich na pewną śmierć? I czy ci niewinni ludzie mordowani przez scoia'tael zasługują na obronę? Każde z tych poszczególnych pytań ma również swoje konsekwencje. Czasem najlepiej byłoby powiedzieć, że nas to nie dotyczy, ale prawda jest taka, że często nie mamy wyboru, lub też jest on tylko złudny. Każda z poszczególnych decyzji ma swoje zalety oraz wady, dlatego też na wszelkie zalety wybrania ścieżki Iorwetha znajdziemy ich tyle samo w przypadku Roche'a, jak i również wad. Nie chcę podejmować decyzji za was lub też narzucać wam mojego toku myślenia, ale są pewne kwestie, o których warto pomyśleć.
Przez długi czas zmagałem się z pierwszą odsłoną Wiedźmina. Gra kładzie naprawdę mocny nacisk na rasowe waśnie i wszelkie poglądy. I tak jak osobiście nie popieram scoia'tael, tego w jaki sposób dążą do swej wolności, to rozumiem ich działania i to, czym są spowodowane. Sytuacja wygląda podobnie z drugiej strony barykady. Zakon, niebieskie pasy czy regularne wojska nie pastwiłyby się nad zwykłymi elfami i nie atakowałyby komand scoia'tael, gdyby ci nie wyrzynali bezbronnych osad. Możliwe, że w idealnym świecie dałoby się rozwiązać to inaczej, ale taki jeszcze nie powstał. Nie można również zapominać o tym, że zarówno jak i w przypadku ludzi oraz elfów zdarzają się po prostu zwykłe skurwysyny, nakręcane przez nienawiść. Nie twierdzę, że ten materiał zamyka poruszoną kwestię, bo ta jest bardzo złożona, ale myślę, że jest dobrym wstępem do dalszych ewentualnych dywagacji. Dziękuję serdecznie za oglądanie i poświęcony czas. Jednocześnie zapraszam i zachęcam do konstruktywnej dyskusji w sekcji komentarzy. Podawajcie swoje własne argumenty popierające jedną i drugą stronę, a być może dzięki temu stworzymy jakiś suplement do tego materiału. Ja już się z wami żegnam, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia.